No, to jest 19 czerwca. Nie wiem, ciekawe, czy słyszycie tą muzykę, która tutaj leci w tle, bo to jest transmisja na żywo. Mam tutaj na YouTubie transmisję z Wrocławia z bicia gitarowego rekordu. I to jeszcze nie jest ten moment, on będzie za pół godziny, ale jeżeli ktoś jeszcze chce sobie przypomnieć, i teraz trwa ostatnia próba, chyba już trzecia, więc nie mogłem wcześniej zrobić, mam inne rzeczy do roboty niestety, więc uczestniczę biernie. Ale jeżeli ktoś chce jeszcze o 16 bić rekord, to przypominam chwyty. C, D, G, D, A, E. To E trwa tyle, co tamte wszystkie razem. C, G, D, A, E. I tak w kółko. Przy czym E można jeszcze zagrać tak. Zaraz powiem czemu. C. Bo można zrobić tak. D, A, E. C, G, D, A, E. I to tyle. O, nie mam pojęcia, czy w ogóle słychać w tej mojej transmisji ten dźwięk z Wrocławia, który mam włączony na YouTubie na innym urządzeniu, bo staram się grać równo z nimi. I teraz tam w tle właśnie się uciszyli, ktoś tam sobie gra solóweczkę. Można takie E7 zagrać, albo, tak jak to pokazywałem w takim tutorialu, takie E i E7. I to było tyle tytułem próby. Wcześniej były grane inne tam piosenki, kiedy byłem małym chłopcem, no ale niestety nie mogłem się wtedy włączyć, żeby pokazać, jak to gramy na uku. Tu, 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 tu.
O, jest ten pasaż. No, ciekawe, czy umiem. Hej. <laughs> No, tak sobie. Już lepiej. Okej, to tyle. O, dzwoni mi właśnie telefon, z którego leciał YouTube, więc na razie.